Planujesz kupić D J I Mic dwa albo już ją masz i nie wiesz, jak obsłużyć to piękne urządzenie, to w tym filmie dowiesz się wszystkiego. Jak każdy mój inny film na tym kanale będzie bez pitolenia, prosto do celu, samo mięso albo tofu. Więc będziemy zaczynać. W rękach mam właśnie D J I Mic dwa. Jest to bezprzewodowy mikrofon, który sprawdzi się naprawdę na wielu płaszczyznach. Zanim przejdziemy do konkretnego omawiania jego wszystkich funkcji i tego, jak działa, to jeszcze powiem jedno zdanie o sobie. Ja się nazywam Honorata Gruszecka i pomagam firmom oraz freelancerom robić lepsze filmy do sieci, więc jeżeli szukasz pomocy w robieniu swoich filmów, potrzebujesz takiego indywidualnego wsparcia, co jak gdzie połączyć, co zainwestować i takie tam, no to zobacz koniecznie do opisu tego filmu, dlatego że tam jest link do aplikacji, do mojego mentoringu Akademia Contentu Wideo. Są różne zestawy tego mikrofonu. Ja mam taki pełny, rozszerzony. On składa się właśnie z pokrowca takiego miękkiego, z case'a na mikrofony i na odbiornik. Mamy też włochacze, za chwilę powiem do wszystkiego, co służy. Mamy też kabel U S B C, który na przykład może służyć albo do ładowania, albo po prostu do przerzucania danych na na przykład komputer. I mamy też kabel do podłączenia do aparatu. Tak wygląda pudełko, w którym są mikrofony. Żeby je otworzyć, trzeba nacisnąć tutaj ten przycisk i wtedy zapadka się zwalnia, możemy otworzyć mikrofony. W tym miejscu widzimy stan baterii samego pudełka, dlatego że ono samo w sobie ładuje, więc jeżeli będziemy już mieli gdzieś tam na utraceniu baterię, czy to odbiornika, czy nadajników. Odbiornika to są nadajniki, w branży tak się na to poprawnie mówi. Jeżeli się pomylę gdzieś dalej w filmie, no to sorry, ważne, że wiem, jak to się używa i używam tego poprawnie, potrafię Ciebie nauczyć tego poprawnie, a to, że mi się coś pomyli, to luz. Dobra, więc jak się bateria rozładuje albo w którymś z tych trzech urządzeń, to po prostu pudełko będzie ładowało. Żeby naładować samo pudełko, po prostu wystarczy podłączyć je tutaj. Mamy wejście na kabel U S B C. Ok, otwieram. Idziemy dalej. W zestawie, w pudełku mamy odbiornik i dwa nadajniki i dodatkowo mamy jeszcze dwa takie dzynksy małe i one służą do podłączenia do telefonu. Więc przykładowo, jeżeli mam swój telefon i chcę podłączyć mikrofon do telefonu, to wystarczy, że zrobię to w ten sposób. Odwracam odbiornik, wybieram jedno wejście, jest Apple Lightning, tak, czyli to jest do iPhone'ów do wersji czternastej. Mamy też U S B C, który jest do wszystkich Androidów i tych innych mm, modeli i też do iPhone'a piętnaście i szesnaście. Strzałka sugeruje, że trzeba ułożyć to w ten sposób, czyli słuchamy się zawsze strzałek. Aplikuję. Jakieś tam brzdęknięcie małe usłyszymy i tak to wygląda. I następnie to podłączamy po prostu do telefonu i teraz już telefon będzie ciągnął audio z, z jednego z mikrofonów, w zależności od tego, który mamy tutaj podłączony. Jeżeli chcemy to wyjąć, to po prostu ja robię to w ten sposób, że tutaj paznokciami tak się mm, trochę zapieram I to wysuwam. To jest akurat trochę utrudnione, ale podejrzewam, że też chodzi o to, żeby to też łatwo nie wypadało. Dobra, rzućmy sobie okiem na każde z urządzeń. Mamy ten odbiornik i odbiornik tak naprawdę no, odbiera po prostu to, co nadają nadajniki. Na nim mamy dostępny wyświetlacz, on jest dotykowy, więc jak coś dotkniemy, przesuniemy, w zasadzie przesuniemy, tutaj się wszystko przesuwa albo tapuje, no to to się będzie ruszało. Mamy też pokrętło, ono domyślnie teraz, w sensie jak je ruszymy, to nic nie robi, trzeba kliknąć, żeby je aktywować, ale za chwilę do tego mm, dojdziemy. Przechodząc na bok mamy włącznik, czyli jeżeli po prostu on jest wyłączony, to trzeba go przycisnąć chwilę, żeby go wyłączyć lub włączyć. Idziemy dalej, obracamy. Mamy port U S B C, bo możemy też po prostu bezpośrednio naładować ten odbiornik, no, podłączając kabel. Tutaj jest wejście właśnie na te przejściówki do, do telefonu. To jest takie miejsce magnetyczne po prostu, które w pudełku ono się ładuje, czyli to się tutaj tak przyłącza w ten sposób, hops i siedzi. Co nam jeszcze zostało? Dobra, wejścia na mikrofony, czyli tak o. Tutaj jest słuchawki, to jest tak zwany odsłuch. Odsłuch tak naprawdę mamy po to, żeby osoba, która kręci, to widziała, kiedy na przykład coś ktoś nie dopowie, jakoś dziwnie wybrzmi, żeby dobrze słyszeć szumy i tak dalej. Czyli tak naprawdę jak nagrywamy już takie mm, poważniejsze rzeczy, na przykład dla klienta najczęściej, no to wtedy ten odsłuch fajnie sobie tutaj założyć. Out to jest podłączenie do aparatu po prostu, więc na przykład jeżeli nagrywam na aparat, teraz ja też używam tutaj, możesz zobaczyć pierwszą wersję tego D J I Mica, jest podłączona obecnie u mnie, u mnie w aparacie i to właśnie wygląda w ten sposób, że jedną część podłączyłam tutaj, a drugą część podłączyłam prosto do aparatu. Dzięki temu aparat zbiera audio z tego mikrofonu, który mam właśnie tutaj. No właśnie, jeżeli zastanawiasz się, dlaczego ja w ogóle korzystam z na przykład starszego modelu, tak, a kiedy tutaj przed sobą mam nowszy, no to już Ci tłumaczę, o co chodzi. Ten nowszy model, czyli D J I Mic dwa, został mi oddany do testów, żebym właśnie mogła dla Ciebie nakręcić ten film, żebym mogła tutaj wszystko wyjaśnić od firmy MegaDron. W opisie możesz znaleźć link do nich, do strony, a ja tak jeszcze pokrótce powiem, że u nich jest naprawdę zarąbista obsługa, mocno stawiają na podejście do człowieka, pomogą Ci też w wyborze sprzętu odpowiedniego dla Ciebie. Ten sprzęt u nich jest sprzedawany, ale też wypożyczany, więc jeżeli nie chcesz kupować sobie na przykład na zawsze takiego mikrofonu, tylko go potrzebujesz na przykład na dwa trzy dni nagraniowe, no to wtedy możesz u nich to wypożyczyć. Wysyłają też paczki, więc nie trzeba przyjeżdżać do nich do Gdyni, żeby odebrać um, sprzęt, tylko oni też go mogą wysłać. Dobrze, wracamy sobie. Tutaj jeszcze mamy taką hot shoe, stópkę, tak, którą po prostu wpina się, wsuwa w aparat, żeby ten odbiornik nie dyndał, u mnie dynda, bo mi się go właśnie nie chciało wpiąć w aparat, to po prostu może, możemy go osadzić na aparacie. I teraz sobie przejdziemy do nadajnika. Tak wygląda nadajnik jeden, tak wygląda nadajnik dwa. Są takie same tak naprawdę.
Ok, zaczniemy sobie od góry. Od góry tutaj mamy tak naprawdę mikrofon, czyli to, co tutaj jest pod tą, y, takiej siat-, pod tą siatką, tutaj pod tym plastikiem, to już jest tak naprawdę mikrofon. To jest miejsce na dodatkowy mikrofon na kablu, tak zwany mikrofon, mikrofon lav, coś takiego się na to mówi, ja na to mówię pchełka, bo jeżeli na przykład nie chcemy, żeby był widoczny taki klocek tutaj, tak jak jest u mnie, to możemy sobie właśnie podłączyć kabel z mikrofonem i na przykład ten klocek schować gdzieś, a mikrofon taki mały, subtelny schować gdzieś pod koszulkę, jak kto woli. Ym, tutaj też wpinamy tak naprawdę tego futrzaka. To się nazywa, mm, w branży mówimy na to dead cat, kot, kocur. Ym, tak naprawdę to służy do tego, żeby wytłumić trochę wiatr. Dlatego, że jeżeli ja teraz zacznę mówić albo dmuchać tutaj w ten mikrofon w ten sposób, no to będzie słychać po prostu takie dosłownie szumy. I nie będzie słychać za bardzo tego, co mówię, tego już się nie da odratować, więc to, co możemy zrobić, jeżeli nagrywamy na dworze, to po prostu sobie podłączyć tego dead cata, tutaj wpychamy to, aż kliknie i wtedy tak to właśnie się prezentuje. To nie ma żadnej dodat-, dodatkowej funkcji, więc nie wytłumia, nie wygłusza, tylko po prostu broni mikrofon przed wpływaniem tutaj, przed napływem, tak to nazwijmy, tak, wiatru, który po prostu będzie szumiał. Dobra. Ok, idziemy dalej. Dalej mamy magnes. Ten magnes możemy sobie właśnie zdjąć. Ja polecam go zdejmować w ten sposób, ja go tak zdejmuję. Przesuwam do góry, bo one są bardzo mocne i wtedy właśnie już odchodzi. Możemy go dać między materiał, więc ja to może pokażę na szmatce. W ten sposób tak właśnie mam wpięty mój obecny materiał pod szyją, czyli robię coś takiego, czy to widać w kamerze, hops, jest i teraz już mam mikrofon na, na szmatce, tak? W sensie pod koszulkę można go dać i tak dalej. Ma ten mikrofon też klipsa, klipsa, którego też możemy zaczepić o ubranie, o czapkę, o cokolwiek, tak? O plecak, o no cokolwiek, gdzie po prostu mamy taką opcję. W tym miejscu mamy przycisk włączający, klasyczny przycisk on-off. W tym miejscu to jest przycisk do parowania, czyli bo ten mikrofon możemy sparować z dowolnym urządzeniem, które łączy się na Bluetootha, w sensie na przykład telefon, tablet, komputer, ale możemy też go właśnie połączyć no, z naszym no, odbiornikiem D J I-a. Dobra, idziemy dalej. Po drugiej stronie mamy przycisk nagrywania, dlatego że mikrofony D J I nagrywają też same na siebie, czyli ja mogę po prostu włączyć teraz nagrywanie i a włączmy. I to nagrywanie właśnie wygląda w ten sposób, że świeci się czerwona dioda, która no sugeruje, że po prostu faktycznie coś się nagrywa. I teraz ja nagrywam na to urządzenie, czyli nie nagrywam na aparat, na telefon, bo nie ma nic podłączonego. Zobacz, że ten mikrofon sobie tutaj siedzi tak sam. Nagrywam na to i jeżeli ja skończę nagranie, klikam ponownie po prostu przycisk, y, czerwony, tak, nagrywania. Jeżeli chcę zrzucić materiały na kompa, podłączam tutaj kabel U S B C, podłączam to do komputera i sobie te materiały ściągam, bo tam się do tego mikrofonu powiedzmy, że się wchodzi tak jak do każdego zewnętrznego dysku, który podłączymy do naszego komputera.
Ok, na dole no, mamy tylko tutaj te metalowe takie magnesiki, nie wiem jak to nazwać, które po prostu ładują, łączą i parują mm, nasze całe urządzenie. Teraz czas na temat łączenia, czyli parowania. Jeżeli ta dioda świeci się na zielono, to znaczy, że mikrofony są sparowane z naszym odbiornikiem. Jeżeli bym chciała połączyć ten mikrofon na przykład z moim telefonem, to muszę to połączyć przez Bluetootha, czyli fizycznie ja wchodzę do telefonu, wybieram tam Bluetootha, a w jednym z tych mikrofonów muszę przytrzymać przez kilka sekund, nie wiem ile, przycisk nagrywania i wtedy ta dioda zamieni się na kolor niebieski, będzie mrygała na niebiesko. To oznacza, że tryb Bluetootha jest aktywny, czyli możemy sobie teraz, jeszcze tutaj, żeby było ostro, tryb Bluetootha jest aktywny, czyli teraz właśnie mogę połączyć się z moim telefonem. Też od razu możemy zobaczyć, że nagle na odbiorniku został widoczny tylko jeden mikrofon, przed chwilą było, były dwa, co oznacza, że faktycznie się rozłączyły. No i tutaj taka uwaga, niby logiczne, niby nie. Do tego odbiornika możemy podłączyć tylko dwa mikrofony, nie więcej. Możemy nagrywać na jeden, możemy nagrywać na dwa, nie możemy nagrywać na trzy. Jeżeli ja bym chciała znowu sparować ten mikrofon z moim odbiornikiem, no to mogę to zrobić na kilka sposobów. Chyba najłatwiejszym będzie po prostu ponownie kliknięcie w ten przycisk do nagrywania, czyli klikam. Dioda, ona chyba na zielono będzie migać. Nie, bo, no, świeci się na zielono. Nieraz właśnie tam zaczyna um, świecić się na zielono, nieraz jakoś mrygać. I um, też tutaj chciałam powiedzieć, że jeżeli takie parowanie nie wyjdzie, teraz wyszło bardzo łatwo, wcześniej jak to robiłam, to tak średnio wyszło, to po prostu wkładamy wszystkie rzeczy do pudełka. W trybie, tryb zielony to jest tryb po, po, podłączam się do mojego odbiornika, tak? Tryb niebieski to jest hej, jestem wolny, Bluetooth i się podłączę do wszystkiego, co mnie tam weźmie. O właśnie, no i teraz miga. Ja zamknę pudełko i otworzę. Okej, no i świetnie, właśnie tą sytuację chciałam uzyskać, czyli teraz dioda tak naprawdę mryga i y, nasz mikrofon, ten, który trzymam w ręku, nie jest sparowany z odbiornikiem, który jest tutaj. Świadczy też o tym, że widzę tylko jeden odbiornik, tak? Czyli widzę tylko jeden mikrofonik. Nie ma tutaj nic po prawej stronie, więc żeby to szybko sparować, no to po prostu wsadzam ten mikrofon do pudełka i one się parują, więc to jest um, tyle, jeżeli chodzi o parowanie. Dobra, to sobie ogarnijmy teraz, co my tutaj tak naprawdę mamy na tym wyświetlaczu. Mamy stan baterii mikrofonu, czyli nadajnika, który jest po lewej stronie, nadajnika, który jest po prawej stronie i mamy też stan baterii samego odbiornika, który jest tutaj na środku. Oprócz stanu baterii mamy też napisane liczby, tu jest, w tym jest dwanaście, to jest czternaście i to są godziny, ile możemy się czasu nagrywać bezpośrednio na te mikrofony, więc to jest bardzo dużo. Dobra, teraz zobaczmy, co my mamy dokładnie na tym wyświetlaczu, jakie tam są rzeczy. Wyjęłam um, mój odbiornik i teraz na nim się nic nie pokazuje, dlatego że mikrofony są ciągle schowane w doku, że tak to nazwijmy, więc żeby po prostu to było wszystko widoczne, mogę sobie wyjąć jeden mikrofon i wtedy mam po prostu pokazane, że jest, że jest jeden mikrofon podłączony. Jeżeli wyjmę drugi mikrofon, no to drugi mikrofon też się aktywuje. I idziemy, zaczynamy sobie od prawej strony. W prawej stronie no, W górnym prawym rogu mamy taką bateryjkę. Ta bateryjka jest stanem samego odbiornika. Następnie mamy jeden i dwa i takie jakby Wi-Fi słupki, no to to jest stan połączenia między naszymi nadajnikami. Czyli na przykład jeżeli ja pójdę gdzieś jakoś super daleko, albo nie wiem, za kamienie, albo za metalowe rzeczy, które gdzieś tam psują ten, ten, ten przekaz, tak, nadajnika do odbiornika, no to te, te kreski mogą być na przykład mniejsze. Schodząc niżej widzimy literę L, literę R, czyli to oznacza left, right, czyli kanał lewy, kanał prawy i też obok nich tutaj są stany baterii obu nadajników. Do reszty tutaj tego, co się dzieje na wyświetlaczu, przejdziemy sobie troszkę później w ustawieniach. I teraz tak o, jeżeli chcę wejść do głównego menu, to ściągam je z góry. To jest główne menu. Jeżeli chcę przejść dalej, to po prostu przesuwam. Jeżeli chcę wyjść, to tutaj mamy taką grubszą kreskę i po prostu trzeba nią, ją ściągnąć z powrotem, tak? Czyli w drugą stronę. Jeżeli chcę mieć dostęp do, do lewego mikrofonu, do lewego nadajnika, to po prostu ściągam go z lewej strony. Wrócę, jeżeli chcę mieć do prawego, to ściągam go z prawej strony. I teraz na przykład, jeżeli ja jeden z mikrofonów wyłączę z nadajników i teraz pokaże mi się dostępny tylko jeden mikrofon, akurat prawy, to ściągając po prostu, wyciągając to menu z dołu, to trafiam po prostu do menu tego, tego jednego nadajnika. Dobra, my sobie teraz zostaniemy właśnie w tych, w tych menu na dole, dlatego że wyciągając jeden z tych, jedno z ustawień kanału lewego lub prawego, to mamy też dostęp właśnie do na przykład R E C, czyli włączenia nagrywania. To będzie chyba, no nie wiem, który, zobaczymy, gdzie się włączy dioda. Tutaj diody widać, diody widać, więc mogę włączyć nagrywanie, czyli to jest nagrywanie zdalne. To się przydaje w momencie, kiedy na przykład odbiornik jest tak naprawdę ciągle z operatorem, z operatorką, prawda? To mikrofon, tak jak ja mam tutaj, chodzi z osobą, która się akurat wypowiada, więc możemy sobie na przykład z pozycji mm, operatorskiej włączyć to nagranie, jeżeli na przykład słyszymy, że coś fajnego się dzieje. Bo samo włączenie też nagrywania z pozycji kamery czy telefonu, owszem, łapie też, łapie też ten dźwięk, który tutaj mamy przy mikrofonie, ale nagrywanie też dźwięku na mikrofony osobno to jest tak zwany backup, czyli po prostu kopia zapasowa. Więc jeżeli boimy się, że coś nie wyjdzie, nie, coś się rozłączy, bla, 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 no to zawsze mamy tą kopię zapasową. Kolejna ikona to jest głośnik, dlatego że my możemy w każdym momencie wyciszyć któryś z mikrofonów. Czyli po prostu on nie będzie zbierał dźwięku, nie będzie zbierał, czyli jak zejdę, wyjdę z tego menu i ja mówię ciągle, no to ten lewy faktycznie nie działa. Może ja je zamienię, żeby było logicznie. Wracamy do tego menu lewego, włączę z powrotem mikrofon i teraz faktycznie już tutaj te słupki chodzą. Czyli tutaj tak naprawdę chodzi o to, że możemy sobie z pozycji kamery, czy też telefonu, no nieważne z tego, co, czym nagrywamy, możemy włączyć nagrywanie, możemy wyłączyć audio i możemy też włączyć lub wyłączyć filtr hałasu w tle. Jeżeli ta ikonka jest na żółto, to znaczy, że ona jest aktywna, czyli ten filtr w mikrofonie będzie działał. Jeżeli jest przekreślona, to wtedy nie jest aktywna. I adekwatnie do prawego mikrofonu mamy te same ustawienia. Dobra, teraz sobie wejdziemy do menu głównego i pierwszą rzeczą, jaką zrobimy tutaj, to przejdziemy do trzeciej zakładki ustawienia, wejdziemy w nią, do drugiego język i tutaj możesz wybrać język polski, jeżeli jeszcze w tym języku polskim nie masz, nie masz menu. Myślę, że to dużo ułatwia, zwłaszcza dla osób, które po prostu nie mówią w innych językach, więc fajnie, że D J I to zrobiło w tym modelu. Ok, pierwsze co mamy to ustawienia odbiornika, czyli tego, co trzymam teraz w ręku. Klikam i pierwsza opcja, jaka się pojawia, to jest nagranie stereo. Nagranie stereo to jest takie, w którym nagrywamy na lewy i na prawy kanał. I to na przykład może się przydać w momencie, kiedy jeden mikrofon otrzymuje osoba, powiedzmy, która, no osoba w wywiadzie, a drugą, um, a drugi mikrofon dostaje osoba, która się pyta, tak? Czyli dziennikarz, dziennikarka. To będzie właśnie przydatne na przykład w podcastach, gdzie nie chcemy mieć zmiksowanego, zmiksowanej ścieżki dźwiękowej. Klikając w to stereo możemy włączyć, no właśnie, możemy wejść do, do dokładnych ustawień i teraz stereo, czyli mamy tutaj podział lewy na prawy, też jest pokazane. Klikając w literę S mamy przejście do mono. Mono to oznacza to, że mikrofony nagrywają jednocześnie to samo. Czyli jak ja teraz mówię, to te mikrofony skaczą ze słupkami w ten sposób. Daj mi chwilę, ja teraz odstawię jeden mikrofon na drugi koniec mojego studia i jeszcze włączę tutaj ustawienie stereo, czyli będzie stereo, czyli teraz te dwa mikrofony będą chodziły niezależnie. Schowałam już drugi nadajnik, teraz możemy zobaczyć, że ewidentnie jest różnica, jeżeli chodzi o głośność, dlatego że po prostu no, jest tutaj ten podział na kanał lewy i na kanał prawy. Będąc w trybie stereo jeszcze możemy zamieniać kanały, tak? Czyli lewy na prawy, prawy na lewy, po prostu klikając w L R. Natomiast tryb M S nagrywa też backup tak zwany na poziomie minus sześciu decybeli, czyli dzięki temu na przykład jeżeli nagrywamy na kamerę czy na telefon i coś się zadzieje, nie wiem, z połączeniem, nieważne, coś nie, nie zadziała, to jest jeszcze backup nagrywany też po prostu na sam mikrofon. Dobra, ja to sobie tutaj zostawię stereo i wychodzę z tego menu, idziemy do kolejnej zakładki. Kolejna zakładka to jest taka kamera, zalecenia ustawienia kamery i to po prostu co to robi, to wejdziemy sobie tutaj to w ogóle. Mamy po pierwsze markę, to są marki aparatów jakie mamy. To jest bardziej dostosowane do aparatów niż do telefonów, więc jeżeli nagrywasz telefonem ciągle, to też możesz kliknąć po prostu brak. Ja zostawię Sony, się trzeba cofnąć i teraz model tutaj możemy wybrać spośród modeli. To co to robi, to nie ma tutaj też wszystkich modeli.
Są jakieś tylko takie, no nie wiem, najpopularniejsze. No, no nie wiem, nie ma tutaj wszystkich modeli, mojego jednego, jednego aparatu na przykład tutaj nie ma. W każdym razie, wybierając jedno z tych ustawień, po prostu dostosowujemy tak zwany gain, czyli czułość mikrofonów do ustawień, które mamy w aparacie. Więc ym, ja sobie tutaj wybiorę w zasadzie nic, tak, bo, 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 bo nie mamy nic podłączonego, więc klik, klikam brak. Dobra. Wychodzę z tego menu, idę do kolejnego i właśnie tu jest wzmocnienie nadajnika. Po polsku to jest tak, po angielsku to będzie ten tak zwany gain. Gain to jest po prostu czułość, jaką, jaką mają nasze mikrofony. Możemy dodać tego, tej czułości albo ją odjąć i ona tak naprawdę będzie widoczna dopiero w naszym urządzeniu, więc na przykład jeżeli podłączymy mikrofon do aparatu albo do, do telefonu i będzie trochę za cicho nagrywał, to wtedy możemy tutaj sobie podgłośnić. Kiedy jest nagrywane cicho? No wtedy, kiedy słupki głośności skaczą troszkę za cicho, więc jeżeli ja teraz zrobię to w ten sposób, będę bardzo blisko miała ten mikrofon i wchodzi tutaj na czerwone, wręcz już o, o, coś takiego, no to to jest na pewno za głośno, prawda? Dobra, ja zostawiam to na poziomie zero, wychodzę z tego menu, idę do kolejnego. Teraz mamy głośność odsłuchu, czyli słuchawek. Tutaj tak samo, podłączając słuchawki do tego miejsca, możemy też sobie po prostu mm, zdefiniować głośność, jaką słyszymy. Tak, sliderem w lewo, w prawo pogłośniamy. Bardzo proste. Kolejna funkcja to jednoczesne włączenie mm, kamery i to, co to robi, że przy włączaniu kamery, nie, przy wyłączeniu kamery, jak wyłączę swój aparat, to wtedy wyłącza się też odbiornik. Jeżeli ja włączę aparat, to odbiornik się włącza. Ok, wychodzimy stąd, idziemy dalej. Mamy automatyczne wyłączanie mikrofonu. Aha, i tutaj chodzi o to, że po prostu on po jakimś czasie, mikrofon sam będzie się wyłączał. Następnie mamy funkcję połączenia, więc jeżeli to połączenie, o którym wcześniej mówiłam, nie wyszło, to tutaj zawsze możemy kliknąć w połącz i wtedy to połączenie właśnie będzie. Dobra, idziemy dalej. Do teraz, i teraz idziemy do menu nadajnika, czyli tutaj tych mikrofonów, które mamy, wchodzimy i pierwszy to jest redukcja szumów, tak zwanych low cut, czyli to są takie szumy, na przykład brzęczenie, tak mogę w uproszczeniu powiedzieć. Możemy włączyć tutaj tą redukcję szumów lub ją wyłączyć. Następnie mamy wzmocnienie nadajnika i tutaj właśnie oprócz tego, że wcześniej mogliśmy wzmocnić czułość całego odbiornika, to tutaj możemy wzmocnić czułość pojedynczych mikrofonów. I zrobimy to na przykładzie, że ja teraz dam tutaj maksymalnie powiedzmy plus dwanaście, a tutaj dam minimalnie, prawda? I teraz jak sobie wyjdę do głównego podglądu, to przy literze L i right, tak, czyli przy po prostu nadajniku lewym i prawym mam też dopisane, dopisane liczby plus dwanaście, minus dziesięć i to oznacza, że ja zrobiłam tutaj jakieś zmiany właśnie dotyczące mm, dotyczące czułości tych mikrofonów. I faktycznie widać, że słupki głośności nie chodzą równo, nie są równo, dlatego że po prostu tutaj jeden nagrywam ciszej, drugi nagrywa głośniej. To się przydaje wtedy, kiedy jedna osoba na przykład w wywiadzie mówi głośniej, druga mówi ciszej, albo jeżeli nie nagrywamy wywiadu, no to po prostu na przykład jedna osoba mówi ciszej. Wchodzę do tego i tutaj ja to sobie zresetuję na zero. Następnie mamy nagrywanie trzydziestodwubitowe, możemy to włączyć lub wyłączyć i to jest po prostu taka rozszerzona funkcja do nagrywania audio o jakby większym zakresie. Tutaj też potrzeba, trzeba potrafić obrabiać to audio, to nie jest takie zwykłe podgłośnienie czy ściszenie albo włączenie jakiegoś filtra w, w CapCucie. Tutaj już wchodzimy w takie poważniejsze sprawy, jeżeli chodzi właśnie o, o działanie z audio. Jakbym miała to zobrazować, to porównam to do farbek, tak? Jak możemy kupić farbki sześć sztuk w opakowaniu, możemy kupić farbki dwanaście sztuk, możemy kupić farbki trzydzieści dwie sztuki. I różnica jest taka, że po prostu mamy więcej wariacji, więcej opcji, więcej kolorów. I to też właśnie działa właśnie, i to też, i te, ta funkcja trzydziestodwubitowe nagranie też działa tak samo, czyli mamy większą możliwość po prostu edycji później. No ale tak jak mówię, z tą edycją wideo, audio to trzeba się też znać. Dobra, wychodzimy stąd, idziemy dalej. Następnie mamy blokadę nagrywania, blokadę nagrywania. Tak jak już wspominałam, przy naszych nadajnikach mamy opcję nagrywania, więc jeżeli ja włączę to nagranie i teraz będę chciała je wyłączyć, ja jako, nie wiem, na przykład ty nagrywasz mnie, a ja jestem twoją klientką i tutaj na przykład coś niechcący mi się kliknie właśnie w ten przycisk do, do nagrywania, więc i to właśnie służy zapobieganiu, że po prostu ktoś ci przez przypadek wyłączy to nagranie. Więc ja tego nagrania nie mogę wyłączyć, żeby, żeby mogła włączyć to nagranie, ja z pozycji na przykład twoja klientka, to, ym, to muszę pójść do ciebie, żebyś ty wyłączył czy wyłączyła właśnie tą funkcję. I teraz mogę. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy automatyczne nagrywanie i to, co to robi, to po wyjęciu nadajnika z pokrowca włączy się automatyczne nagrywanie. Więc zróbmy to. Ja włączyłam tą funkcję, chowam wszystko do mojego pojemnika, zamykam, otwieram, wyciągam odbiornik, wyciągam jeden mikrofon, no i automatycznie włączyło się nagrywanie. W ten sposób to działa. Okidoki. Jeżeli wyciągnę drugi, no to tutaj też za chwilę już, aha, to z drugiej strony, <laughs> włączyło się, włączyło się nagrywanie. Dobra, O, właśnie, o tym jeszcze, że dane mikrofony nagrywają, mikrofon lewy, mikrofon prawy, mówi nam jeszcze właśnie tutaj te czerwone ramki, więc ja może to już wyłączę, żeby nam się nie nagrywało, ale to, co jeszcze tutaj jest istotne z pozycji właśnie podgłaśniania całości, czy to dla odbiornika, czy nadajników, to po kliknięciu w to pokrętło aktywuje się taka żółta rampka i tą żółtą rampką możemy sobie tego gaina, czyli tą czułość mikrofonu jeszcze podbijać, więc wcale nie musimy wchodzić do menu, co oczywiście wiemy w praniu, często na to nie ma czasu. Klikając przyciskiem po raz drugi możemy sobie zdefiniować mikrofon, tak? Pierwszy mikrofon, drugi. W ten sposób. Więc tutaj też to, to pokrętło właśnie do tego służy. Mega, mega fajna sprawa. Kolejną funkcją jest pamięć. Po kliknięciu w to mamy dostęp po prostu liczbowy, tak, do, do pamięci na jednym nadajniku i na drugim nadajniku. Jeżeli ja kliknę w jedną pozycję, to wtedy włączy się opcja sformatowania tego, czyli po prostu usunięcia, trzeba przesunąć slider. Ja tego nie zrobię, po prostu się cofnę. Więc tutaj też mamy tak naprawdę dostęp do wielu rzeczy z pozycji, z różnych pozycji, bo jak tutaj zadokuję też nadajnik i odbiorniki, to też jest pokazane, prawda, ile tego czasu jest, więc to jest akurat spoko. Dobra, idziemy dalej do kolejnego menu, którym jest powiadomienie wibracji. Ten mikrofon, nadajnik, mikrofony też, one wibrują, czyli też to nam mówi o tym, że coś się zadziało, tak, coś włączyliśmy, coś wyłączyliśmy. Możemy to włączyć lub wyłączyć. Następnie mamy wskaźniki L E D, L E D, czyli po prostu tutaj są te świecące L E D-y, więc jeżeli ja w to wejdę i wyłączę, no to wtedy mój L E D już się nie świeci. Jeżeli ja to włączę, no to L E D-y po prostu się świecą. Niektórym przeszkadza to, że one się świecą i wolą na przykład mieć bez. Dobra, ostatnie menu, trzecie, to jest menu właśnie, gdzie pierwszą opcją jest jasność, czyli jasność to jest naszego tutaj ekranu. Następnie mamy język, w którym już byliśmy, mamy też ustawienie daty i godziny, mamy też resetowanie ustawień, tak, czyli tutaj po prostu możemy to zresetować. Mamy informacje o wersji, no jakieś tam informacje o zgodności. Teraz już wiesz, w jaki sposób używać i jak działają funkcje w Twoim mikrofonie D J I dwa Mic. A jeżeli szukasz kogoś do pomocy, kto pomoże Ci robić lepsze filmy, to koniecznie aplikuj do mojego mentoringu, link znajdziesz w opisie tego filmu.